Warto dawać sobie też jakiś czas medytacji. Dlaczego on jest istotny? Dlatego, że nasze ciało bardzo dobrze czuje czas. I zazwyczaj, kiedy ustawicie sobie minutnik, zachęcam, żeby było to przynajmniej 10 minut dziennie, zauważycie, że przez ostatnie 2 minuty jest najbardziej intensywna medytacja. Zacznie się pojawiać bardzo dużo myśli, bardzo dużo emocji. Pojawi się myśl, a co jeśli mój telefon się rozładował i się spóźnię do pracy? A co on już, jeśli wcześniej zadzwonił, a ja nie usłyszałem? Ważne jest, żeby wytrzymać, odetchnąć i znaleźć też te zaufanie. Wszystko jest okej. Też dzięki temu, że będziemy mieć określony czas, łatwiej będziemy wiedzieć, ok, to jest czas na medytację, a tu mogę sobie później trochę jeszcze zostać dłużej, pokontemplować. Więc zachęcam Was do tego, żeby używać jakiegoś timera. Najlepiej, żeby był to timer, którego nie trzeba wyłączać pod koniec, kiedy zaczyna dzwonić. Takich aplikacji jest bardzo dużo, też budziki niektóre mają taką umiejętność, że w momencie, kiedy uruchomicie ten timerek, to tam jest jeden gong, on się wyłącza, wiecie, że to już jest koniec.